Dziś na kanale o technologii temat projektorów. Odpowiemy sobie na pytanie, ile trzeba wydać na dobry projektor, czyli taki, który wystarczy nam na lata, no i żeby przy okazji nie zbankrutować. Pomysł na taki odcinek kiełkował w mojej głowie od dawna, no ale postanowiłem go finalnie zrealizować po tym, jak odezwał się do mnie mój dobry kolega z czasów studiów. Szymon, pozdrawiam. Szymon napisał do mnie z takim pytaniem, ile wydać na projektor i jaki w ogóle projektor kupić. Powiedzmy, że miał tam budżet około 4000 zł i zapytał mnie, jaki właśnie projektor kupić, taki, żeby wystarczył mu na lata, czy ja jestem w stanie mu coś polecić. No i ja wtedy właśnie zobaczyłem, że tak naprawdę nie mam go do czego odesłać, bo na naszym kanale nie mamy jeszcze tematu projektorów tak naprawdę, w takim klasycznym przynajmniej wydaniu. No bo na naszym kanale pojawiały się już projektory, ale to były takie projektory powiedzmy dla zielonych, takie projektory trochę jako gadżety. I mam tu na myśli właśnie dwie generacje Samsung The Freestyle oraz projektor Anker Nebula. To są takie małe projektory, niekoniecznie tanie, ale chodzi w nich o to, żeby one były bardzo proste w obsłudze, że tam są wbudowane systemy Smart TV i tak dalej, można instalować bezpośrednio na nie aplikacje, no ale pod kątem wyświetlania obrazu, pod kątem tych parametrów i tak dalej, one są jednak średnie. To raczej taki sprzęt do użytku okazjonalnego, żeby coś czasem na przykład, nie wiem, puścić dzieciom na dużym ekranie, żeby czasem, od czasu do czasu obejrzeć sobie coś tam ze znajomymi, być może jakiś film. W każdym razie nie były to takie projektory, które można by było polecić do takiego codziennego użytku. No więc uznaliśmy, że najwyższy czas, żeby te zaległości w końcu nadrobić, no i zmierzyć się z tematem projektorów. Także ten materiał to będzie takie projektorowe ABC. Odpowiemy sobie na pytanie, jaki projektor wybrać, czym w ogóle różnią się projektory, jak one się zmieniają w zależności od półek cenowych, jakie mamy technologie na rynku, technologie wyświetlania, technologie lamp i tak dalej. Będzie to taka piguła informacyjna, ale dla takiego, myślę, zwykłego Kowalskiego, który po prostu chce kupić ten projektor. Nie jest to film na pewno dla osób, które od 10 lat siedzą gdzieś na forach na HDTV Polska, pozdrawiam z kolei chłopaków z HDTV Polska, czy nie wiem, na Elektrodzie i od 10 lat wieczór w wieczór siedzą na tych forach i śledzą wszystkie najnowsze jakby rozwiązania. No nie, jeżeli jesteś taką osobą, ten film nie jest dla Ciebie, to raczej film dla osób, które dopiero się chcą zmierzyć z tym tematem projektorów, szukają rozwiązania dla siebie, no i szukają takiej piguły informacyjnej. A zatem konkrety. Myślę, że takim pierwszym pytaniem przy wyborze projektora jest w ogóle to, czy kupić projektor, czy jednak może duży telewizor. Jeżeli chcemy rzeczywiście mieć takie kino domowe, no to musimy iść w telewizor naprawdę duży. Już takie duże telewizory są na rynku, no bo kupimy panele, które mają 98 cali na przykład. Takich telewizorów jest coraz więcej, ale nadal ich ceny są bardzo wysokie. No bo taki powiedzmy budżetowy telewizor 98 cali, o ile tu można mówić o budżetowym, kosztuje powiedzmy 10 tysięcy złotych. Tak, żeby kupić coś takiego sensownego, no to już kwota rośnie do 20-30 tysięcy złotych, więc no widzicie, że to jest sprzęt po prostu dla nielicznych. Natomiast projektory. Tu możemy sobie wyświetlać ten obraz w naprawdę bardzo dużej przekątnej, to jest nawet do 300 cali, no ale powiedzmy, że w warunkach domowych uzyskamy sobie spokojnie 100-120 cali.
No i tutaj zapłacimy za to dużo mniej, no bo możemy taki projektor już wyświetlający obraz 4K kupić właśnie za 4K mniej więcej, czyli za 4000, 4,5 do 5000 na pewno się zmieścimy z czymś bardzo jakościowym i nowoczesnym. Ale oczywiście są też projektory za połowę tej ceny i o nich też w tym materiale powiemy. No i w tym pytaniu telewizor kontra projektor ważne jest też oczywiście to, w jak bardzo naświetlonym pomieszczeniu będziecie oglądać te materiały. W tych czasach to już nie jest tak, że te projektory działają tylko powiedzmy, kiedy jest zupełnie ciemno na podwórku, albo tylko kiedy jakieś sobie damy czarne zasłony w oknach. No nie, jeżeli lampa jest dobra, no to w sumie warunkiem jest tylko to, żeby światło słoneczne nie padało nam bezpośrednio na przykład na ścianę czy na ekran, na którym wyświetlamy obraz. Jeżeli taki warunek spełnimy, no to możemy oglądać nawet w dzień, no powiedzmy w pochmurny dzień. No i kolejna rzecz to oczywiście miejsce potrzebne do wygospodarowania, żeby tak duży ekran gdzieś umieścić w swoim salonie, w swoim domu, w swoim pokoju. No bo jak wiecie, telewizor 100 cali, tego miejsca potrzebuje dużo, tak? Kiedy go nie oglądamy, on jest wielkim czarnym prostokątem, zajmuje nam miejsce, to jest myślę, że średnio akurat fajne. Natomiast projektor, tu możemy skorzystać na przykład z rozwijanego ekranu, na ten ekran możemy sobie rzutować obraz i to jest fajne rozwiązanie akurat, bo po pierwsze za tym ekranem, kiedy nie używamy projektora, możemy sobie go zwinąć, możemy mieć ścianę z jakimiś, nie wiem, zdjęciami, czymkolwiek i tak dalej, czy nawet regał jakiś może stać za tą ścianą, więc już tego miejsca na ścianie nie wymagamy tej wolnej przestrzeni 100-calowej, także pod tym kątem myślę, że projektor jest takim trochę bardziej może uniwersalnym rozwiązaniem. Dobrze, także to były takie rzeczy bardziej oczywiste, teraz przejdźmy już do konkretów, czyli technologia wyświetlania. No i tu zasadniczo mamy dwa konkurencyjne rozwiązania, które są równolegle rozwijane, jest to DLP oraz LCD. Zacznijmy od tej LCD, na niej skupimy się trochę mniej, ale o co w niej chodzi? Ona ma przede wszystkim lepsze kolory, ona ma też zazwyczaj lepszą jasność, no ale tutaj główną jakby wadą tej technologii, właściwie jedną z dwóch wad, jest to, że często widać przestrzenie pomiędzy pikselami, że po prostu te piksele to są takie punkciki, a pomiędzy nimi mamy wolną przestrzeń. No i dochodzi też druga wada tej technologii LCD, no i jest nią gorsza czerń. No i co za tym idzie też oczywiście gorszy kontrast. Także mamy lepsze kolory, ale gorszą czerń. I tu trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, na czym Wam bardziej zależy. Ja osobiście uważam, że lepiej skupić się teraz na technologii DLP, no bo ta czerń, uważam, że to jest chyba kluczowy parametr tak naprawdę przy wyborze projektora, no bo właśnie od tej czerni myślę, że od poziomu tej czerni zależy tak naprawdę jakość całego obrazu. No i właśnie, technologia DLP. Tutaj już wiecie, mamy lepszą czerń, co za tym idzie? Lepszy kontrast, oczywiście jakość tego wszystkiego zależy też od klasy sprzętu. Nie mamy też widocznych tych przerw pomiędzy pikselami, także to jest też dużo lepsze. Natomiast pojawia się tutaj też w technologii DLP tak zwany efekt tęczy. O co chodzi, kiedy to widać? Ja podam Wam przykład, że kiedy na przykład odwrócimy wzrok czy głowę od ekranu, wtedy kątem oka można zobaczyć, że te kolory są takie jakby rozjechane, tak? Że widać właśnie taką tęczę, ten podział na te kolory RGB. To nie jest taki jakby jednolity kolor, tylko właśnie Zbitka trzech kolorów. No i niektórym osobom to przeszkadza bardziej, niektórym mniej, inne tego na przykład w ogóle nie widzą. Ja akurat kiedy oglądam filmy czy jakieś inne materiały, to tego nie widzę, ale tylko kiedy zabiorę wzrok tak szybko z takiego ekranu właśnie DLP, z takiej projekcji DLP, to wtedy czasami ten efekt tęczy mogę zauważyć. Nie jest to w każdym razie nic, co akurat mi by przeszkadzało. Lecimy dalej, czyli kolejna bardzo ważna rzecz, źródło światła. No i tak, najpopularniejszym źródłem światła w projektorach nadal jest lampa. Drugie rozwiązanie to laser, ale sobie zaraz do niego dojdziemy. O co chodzi w lampie? O to chodzi, że lampa generalnie oferuje zazwyczaj dobrą jasność, szczególnie w tych modelach z wyższej półki, natomiast ona ma dość ograniczoną żywotność i to jest rzecz, którą naprawdę trzeba wziąć pod uwagę przy zakupie projektora. Zawsze w specyfikacji sprawdzajcie deklarowaną żywotność tej lampy, no i to, ile producent daje na nią gwarancji. No bo powiedzmy, że tak średnio jedna lampa potrafi świecić tak od 3 do 4 tysięcy godzin w takim trybie jasności, powiedzmy w jakimś tam trybie eko, kiedy jasność jest ograniczona, mamy na przykład 10 tysięcy godzin. No dobra, ale skupmy się na tej maksymalnej jasności, bo chcemy przecież mieć jak najlepszą jakość obrazu z projektora. No więc jak mamy 4000 godzin, to na ile to w praktyce starcza? Powiem Wam tak, podzielcie sobie to na 3, no bo taki film trwa powiedzmy 3 godziny, wtedy będziecie wiedzieli, ile filmów obejrzycie. Czyli 4000 godzin podzielić na 3, mamy około 1300 filmów do obejrzenia na jednej lampie. 1300 filmów to jest około 5,5 roku oglądania filmów dzień w dzień, jeden film dziennie, wieczorem na przykład, no nie? Przy czym im bliżej końca żywotności, tym lampa będzie ciemniejsza. Ona tam o kilka, kilkanaście procent traci swoją jasność właśnie wraz z zużyciem. I co dalej, kiedy lampa się zużyje? No oczywiście można ją wymienić. Tylko teraz tak, ta lampa jest jednym z najdroższych elementów projektora. No i wymiana oczywiście kosztuje. Ile? To zależy oczywiście od Waszego projektora. No ale powiedzmy, że trzeba się liczyć z wydatkiem, że minimum tysiaka na tą wymianę trzeba wyłożyć, czasami więcej, czasami troszeczkę mniej, ale ten tysiak to myślę taki minimum za oryginalną właśnie lampę. Czy trzeba używać oryginalnych? Jak sprzęt jest jeszcze na gwarancji, to producent Wam oczywiście wymieni w ramach gwarancji na oryginalną. Jeżeli jest po gwarancji, nikt na to nie zwraca uwagi, możecie wziąć zamiennik, on zawsze będzie też trochę tańszy. Druga technologia no to jest laser. Laser jest nowszy. Laserowe właśnie źródło światła oferuje żywotność na przykład 30 tysięcy godzin, więc tu mamy znacznie, znacznie wyższą niż zwykła lampa. No ale laser ma też tę wadę, że zazwyczaj świeci trochę słabiej niż taka zwykła lampa, natomiast w takich nowoczesnych projektorach z wyższej półki te lasery oczywiście też mają odpowiednio dużą moc świecenia. Kolejna rzecz, współczynnik projekcji. No i tu mamy tak naprawdę trzy typy projektorów, takie zwykłe, czyli standardowego rzutu.
O co chodzi? O to chodzi, że trzeba go po prostu odsunąć dosyć daleko od ściany albo od ekranu, żeby uzyskać duży obraz. No i na ile odsunąć? Podam Wam takie typowe wartości, na przykład żeby uzyskać obraz o przekątnej 100 cali, no to powiedzmy, że trzeba odsunąć projektor na odległość 3, 3,5 metra, 3,30, coś takiego, no powiedzmy 3,5 metra. Teraz tak, są projektory jeszcze krótkiego rzutu, no i one pozwalają uzyskać obraz powiedzmy 100-calowy z odległości metr, metr 20. No a trzecia rzecz to są projektory ultra krótkiego rzutu. To jest stosunkowa nowość, jest ich coraz więcej, niestety mają bardzo, bardzo wysokie ceny i nimi się z tego względu teraz nie będziemy zajmować w tym materiale. Ale o co chodzi? Że taki projektor sobie stawiacie bezpośrednio pod ekranem, nie ścianą, zaraz sobie do tego przejdziemy, na takim na przykład stoliku RTV, na takim samym, na jakim powiedzmy stałby telewizor, czyli tuż przy ścianie. No i właśnie ściana, te projektory ultra krótkiego rzutu raczej nie mogą być wyświetlane, nie mogą rzucać obrazu na taką zwykłą ścianę. Dlaczego? Bo tam każda nierówność jest po prostu widoczna razy 10. No bo nie wiem, weźcie sobie na przykład latarkę i poświećcie sobie tak przy ścianie, prostopadle do ściany. Zobaczycie każdy pyłek, każdą nierówność, każde jakieś wybrzuszenie i tak dalej. No i to właśnie będzie widać z tego projektora. Jeżeli ta lampa świeci od spodu na tą ścianę, no to niestety takie rzeczy są widoczne. Kolejna rzecz, super ważna, moc lampy, no bo to od niej zależy, czy będziecie oglądać projektor, obraz tego projektora tylko w nocy, czy też może w dzień. No i taką porządną wartością powiedziałbym, że jest 4000 lumenów, ANSI lumenów. Wtedy można już ten obraz oglądać nawet w dzień, tak jak mówiłem, bardziej może pochmurny niż taki turbosłoneczny, ale na przykład wiele projektorów kina domowego ma poziom 1500, 2000 ANSI lumenów, to jest też ok, ale wtedy trzeba po prostu mieć już pomieszczenie tak przygotowane typowo pod projektor. Resztę rzeczy ze specyfikacji myślę, że już można wziąć na czuja, no bo mamy co? Rozdzielczość oczywiście. Myślę, że każdy zna różnicę między Full HD a 4K. Jest to też oczywiście różnica w cenie, no umówmy się. Mamy też takie rzeczy jak wejście oczywiście w projektorze, a także wyjścia, no bo do tego też trzeba podłączyć na przykład audio, tak? Jakiś temat głośników. To trzeba sobie przemyśleć i tak samo zresztą źródło obrazu, no bo coś tutaj trzeba do tego projektora też podłączyć. No i nie musi to być jakiś nie wiadomo jaki odtwarzacz płyt Ultra HD, Blu-ray na przykład, czy coś takiego. Może być to zwykły Chromecast i na przykład z tego Chromecasta możemy sobie puszczać jakieś usługi streamingu w sieci i tak dalej, czy Netflixa, czy jakiegoś Disney Plusa. A jeszcze z takich rzeczy, na które zwróciłbym uwagę, to są funkcje może gamingowe, jeżeli chcecie używać projektora właśnie do gamingu. Tutaj liczy się opóźnienie obrazu, oczywiście im niższe, tym lepsze. Druga rzecz, odświeżanie, tak? No bo projektory mogą działać w 60 Hz, w 120 Hz, niektóre nawet w 240 Hz. I na to też warto zwrócić uwagę. A jeżeli jednocześnie chcecie mieć takie najbardziej kinowe, filmowe doświadczenie, to warto zwrócić uwagę, czy te projektory mogą zjechać też do 24 Hz, no bo większość jednak filmów kinowych jest produkowana w tych 24 klatkach na sekundę.
Teraz przyszedł czas na partnera tego odcinka, a jest nim firma Optoma. Tutaj firma Optoma wypożyczyła nam trzy modele projektorów, każdy w innej technologii albo w innej półce cenowej. Zaraz Wam o nich powiemy. Zresztą, jak poczytacie różne fora i tak dalej, no to znajdziecie tam bardzo często polecenia projektorów właśnie firmy Optoma. Polecają je nie jakieś redakcje i tak dalej, tylko po prostu zwykli użytkownicy zadowoleni, sami sobie, między sobą, bo te sprzęty są po pierwsze z reguły dobrze wycenione, są też oczywiście dobre jakościowo. Tutaj Optoma wyróżnia się w swoich przedziałach cenowych zazwyczaj bardzo jasną lampą, no i też sporą żywotnością tej lampy, także to jest duży plus. Więc mam tu trzy projektory Optoma. Tak jak Wam mówiłem, sprzęt sprawdzony i fajny. My sami zresztą go sprawdziliśmy i przetestowaliśmy. No i opowiem Wam po prostu o każdym z nich. Pierwszym sprzętem niech będzie ten najtańszy, czyli Optoma HD28e. No i właśnie to jest propozycja dla osób, które mają dość ograniczony budżet, bo ten projektor kupimy w cenie 2500-2600 zł, ten przedział. No i jak widzicie, on jest tańszy od tych projektorów Samsung The Freestyle, a jednocześnie już mówimy tutaj o prawdziwym projektorze, który da dobrą jakość obrazu. Ten sprzęt z uwagi na swoje parametry, o których zaraz sobie powiemy, być może nie jest takim rozwiązaniem dla najbardziej wymagających ludzi, którzy chcą sobie zrobić nie wiadomo jak dobre kino domowe. To jest raczej rozwiązanie dla osób, które po prostu chcą mieć duży ekran w domu. Co my tu mamy? Technologię DLP, czyli mamy te głębokie czernie. No i one się łączą też z lampą o dużej jasności 3800 ANSI lumenów. Także tak jak mówiłem, ten 4000 poziom to bym powiedział, że jest taki poziom, który umożliwia oglądanie w dzień. Tu mamy trochę mniej. W zacienionym pomieszczeniu cały czas jeszcze da radę, w słonecznym już może niekoniecznie. Ale w każdym razie ta moc lampy jest naprawdę duża, szczególnie jak na tę cenę. Kontrast wynosi tutaj 30 tysięcy do 1, a gama kolorów to jest Rec 709, czyli taki kinowy standard. Żywotność lampy 4000 godzin w tym najwyższym trybie świecenia, także też fajna wartość. Z kolei w trybie Eco mamy tutaj żywotność 10 tysięcy godzin, więc w ogóle super, no ale tak jak mówię, tryb Eco trochę tą jasność jednak nam obniża. Mamy tutaj głośniki 5 W, mamy też zasilanie z gniazda USB, więc możemy bezpośrednio pod to podpiąć Chromecasta, na przykład bez żadnego zasilania zewnętrznego. Mamy tutaj HDMI 1.4, mamy też tryb gry. No i ktoś, jeżeli jest graczem, to pewnie zapala mu się czerwona lampka w głowie, że jak to HDMI 1.4? Przecież tam mamy tylko obraz Full HD w 60 Hz. No i właśnie, to jest taki główny kompromis tego projektora, bym powiedział. On ma 60 Hz, co prawda, czyli w miarę ok. Natomiast rozdzielczość to jest właśnie Full HD, no i nic więcej. No za te 2,5 tysiąca, jeżeli mamy dobre parametry obrazu, no to po prostu musimy się pogodzić z tą rozdzielczością Full HD. No i to złącze HDMI 1.4 oczywiście taki obraz jest w stanie przesłać, czyli Full HD 60 Hz. Mamy też funkcję zjechania właśnie to, o czym mówiłem, do 24 Hz, czyli filmy takie kinowe w 24 klatkach na sekundę odtworzymy tutaj bez żadnych problemów. Także tak jak mówię, przystępna cenowo, dobra propozycja, a jeżeli ktoś szuka czegoś lepszego, no to mamy na przykład ten projektor.
No i to jest model Optoma UHD38x. Bardzo fajny model, on kosztuje około 4,5 tysiąca złotych, więc już kwota jest wyższa, ale mamy też do czynienia po prostu z lepszym sprzętem. To jest, powiedziałbym, taki złoty środek, czyli projektor dla osób, które chcą kupić sprzęt raz i mieć spokój na długie lata. No i dlaczego tak mówię? Bo ten projektor sprzedaje się naprawdę świetnie. No, rozmawialiśmy właśnie z dystrybutorami i oni potwierdzają, że te projektory po prostu idą, dobrze idą, ludzie je po prostu sami kupują. No i też widać to na przykład na forach, że sami te projektory właśnie polecają. No i przede wszystkim jest to projektor 4K, więc już mamy tutaj ten standard, który będzie dominował jednak przez, myślę, że jeszcze bardzo długi czas, więc tak jak mówię, no sprzęt po prostu na lata. I to już jest rozwiązanie dla osób, które chciałyby właśnie mieć kino domowe, takie z prawdziwego zdarzenia w swoim domu. Także opcja dla osób wymagających, może nie jakichś freaków jakości obrazu, ale już dla osób wymagających. No i co my tu mamy? No przede wszystkim technologię wyświetlania DLP, czyli mamy te głębokie czernie, to jest fajne. Mamy też bardzo jasną lampę, 4000 ANSI lumenów, więc już w dzień można się pokusić o oglądanie. Poza tym mamy tutaj wsparcie technologii HDR oraz HLG. No i jest to też sprzęt dla graczy, no bo po pierwsze mamy tutaj niski czas reakcji, 33 milisekundy, ale nawet można zejść do 16 milisekund. Mamy też odświeżanie bardzo wysokie, 120 Hz dla obrazu 4K. Możliwe jest też uzyskanie 240 Hz dla obrazu Full HD. No i tak jak w przypadku tego tańszego projektora, tu oczywiście też mamy ten tryb 24 Hz. Tutaj w tym projektorze Optoma też postawiła na kolory, a konkretnie na ich kalibrację, bo tu mamy bogate opcje kalibracji tych kolorów. Mamy tutaj wsparcie standardu REC 709, no ale te kolorki właśnie, możemy sobie tutaj zarządzać tymi kolorami poprzez CMS, no i mamy też tryby ISF, więc tutaj można na przykład zaprosić sobie jakiegoś kalibratora specjalnie do domu, żeby on tutaj ten projektor nam skalibrował. Mamy obsługę oczywiście Full 3D, mamy też dwa wejścia HDMI 2.0, więc możemy sobie przesłać obraz na przykład z konsoli w 4K w 60 klatkach na sekundę. Ten projektor to obsłuży. Mamy też zasilanie z USB, więc ponownie można tu wpiąć na przykład Chromecasta bez problemu i sobie z niego już puszczać materiały bez szukania gniazdka. No i mamy też wbudowany głośnik 10 W. Ja bym powiedział, że rozwiązanie raczej awaryjne, no ale oczywiście jest wbudowane, także to na plus. Minusy tego projektora? No jest to projektor tego standardowego rzutu, czyli obraz 100 cali uzyskacie z odległości dokładnie 3,32 metra. Drugim minusem jest to, że nie ma funkcji tilt shift, takiej prawdziwej w obiektywie. To nam trochę ogranicza właśnie funkcję dostosowania jakby obrazu do warunków w domu. Musicie już sobie dostosować na przykład wysokość tego projektora i tak dalej. To nie będzie tak uniwersalne. No ale tak jak mówiłem, ten sprzęt kosztuje 4,5 tysiąca złotych, ma świetne parametry, więc jakieś kompromisy tutaj producent musiał zastosować. Tu nie ma tych rozwiązań właśnie w obiektywie z tej najwyższej półki, no ale nic dziwnego, no wydaje mi się, że to jest i tak kompromis dobrany bardzo sensownie, bo jednak parametry wyświetlania obrazu siłą rzeczy w projektorze są najważniejsze.
Tutaj trzeba też powiedzieć, że jest bardzo duża konkurencja w tej półce cenowej. Ludzie sobie polecają na forach różne rozwiązania. Ta Optoma, tak jak mówiłem, bardzo często jest polecana. Natomiast jeżeli zauważycie gdzieś konkurencję, zwróćcie koniecznie uwagę na jasność lampy u konkurentów, no bo tak jak mówię, Optoma może się poszczycić tym, że ma naprawdę bardzo wysoką jasność, na to warto zwrócić uwagę. Trzeci z projektorów to jest Optoma HZ40 HDR. On kosztuje około 4000 zł. Niedawno kosztował 5, teraz już można go kupić właśnie za 4. No i one są podobne cenowo, więc w czym jest różnica? Ano właśnie w tym, że jest to projektor laserowy. Także mówię, projektor laserowy możecie już kupić za te 4000 zł. No i tutaj zobaczcie, żywotność lampy 30 tysięcy godzin, a przy tym nie ma kompromisu w postaci jasności. 4000 ANSI lumenów, tak jak właśnie w tym projektorze. Także naprawdę super parametry i 4000 zł, więc gdzie tu jest haczyk? No więc haczykiem jest to, że to jest projektor Full HD, a nie 4K. Także widzicie, no nie można mieć wszystkiego. Jeżeli chcecie mieć w cenie 4000 zł laser z taką dużą jasnością, no to niestety musicie się z tym kompromisem pogodzić. Na ten moment będzie to obraz po prostu Full HD, na 4K po prostu nie ma szans. Odświeżanie 60 Hz, chociaż 120 Hz też jest możliwe w materiałach 3D. Kontrast 300 tysięcy do 1, kontrast dynamiczny 2 miliony do 1. No i mamy tu też obsługę HDR, co zresztą jest nawet w nazwie tego projektora. Mamy tutaj dwa porty HDMI 2.0 do podłączenia zewnętrznych rzeczy do tego projektora. Można też podłączyć właśnie Chromecasta. Mamy tutaj też złącze USB typu A, które też poda temu Chromecastowi prąd. Mamy też możliwość jechania do 24 Hz. Tak jak mówiłem, fajna możliwość dla kinomanów. I z rzeczy, które warto odnotować, wbudowany głośnik 15 W. Także podsumowując, to był taki poradnik, gdzie myślę, że dostaliście taką pigułę informacyjną o najważniejszych informacjach dotyczących projektorów. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przyda. Zobaczyliście też trzy różne projektory pokazane wspólnie z partnerem tego odcinka. Mam nadzieję, że ten sprzęt też Wam przypadł do gustu. Jeżeli w ogóle używacie go, dajcie znać w komentarzach, czy Wam się sprawdza i czy go polecacie. To są zawsze cenne informacje. Mamy tutaj trzy różne półki cenowe, różne technologie, także dla każdego coś dobrego. No i przede wszystkim dajcie znać, co Wy sądzicie na temat tego, czy wybrać telewizor, czy projektor, a jeżeli projektor, to napiszcie też jaki, w jakiej technologii, w jakiej cenie. Takie dyskusje są zawsze bardzo fajne. Mam nadzieję, że macie coś w tym temacie ciekawego do powiedzenia innym użytkownikom. Pomagajmy sobie nawzajem. No a jeżeli dotarliście do tego finalnego momentu odcinka, to mamy dla Was nasze klasyczne badanie statystyczne. Napiszcie w komentarzu hasło 300 cali. No bo co, jak szaleć, to szaleć. Zostawcie nam też suba, zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnych materiałach ze mną, z Dawidem albo z Łukaszem. Do zobaczenia.